Siemano, te moje konstrukcje trzeba byłoby czymś zasłonić. Tak sobie pomyślałem, że tu przed tym wkopię Sasa japonica z Konstancina, z egzotyczne ogrody od Piotra. On chyba nie jest tak mega mocno ekspansywny, więc mi tu nigdzie nie będzie dreptał, a będzie tu w kępie fajnie sobie rósł. Już ma na tyle taką wysokość, że już lekko przysłoni to, później się zagęści. Za rok to już będzie cacy. Taki plan. Muszę wykopać dziurę, w ogóle przymierzyć go, jak to będzie wyglądało. No i wkopać. Zwoziłem sobie trochę milusińskich z magazynku. Jukę rostratę, karłatkę zwykłą, humilis, kordylinę i jakieś tam szczątki. <laughs> To jest moja kordylina w gruncie. Tak, Wagnera. Wagner i moje rostraty. Już tak mniej więcej położyłem, jakbym to widział, bo ja chcę taką kępkę rostratową mieć. No tak chcę mieć, no i tyle. W ogóle tu ma być jukowo, tak jak już kiedyś mówiłem. Wczoraj też była operacja obcinanie liści jednej i drugiej, gloriosy. I teraz się właśnie chodzę po ogrodzie i zastanawiam, gdzie to wkopać. Ale chyba tak, jest trochę daleko od tego. Tu już rośnie jakiś odrost, no ale mimo wszystko jest daleko. To chyba będzie cacy, chyba jest dobre położenie. Tak bym to widział. Tu nie, bo tu jest gruz, a nie ziemia. Tam jest na bogato, tam jest pół metra nowej, nowiutkiej ziemi. I właśnie dlatego tam chyba będzie superancko. Dzisiaj ma być w nocy -3, więc bezpiecznie dla tych roślin, więc mogą sobie spokojnie w doniczkach nawet stać na ogrodzie. Nie powinno się w ogóle nic stać. Ale ja jestem tak niecierpliwy, że chyba jeszcze dzisiaj, a tak naprawdę zaraz wkopię jedną i drugą rostratę. Mam tą jeszcze malutką, co tam jest na tarasie. I chyba ją też wkopię. Taka akcja.
Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Tylko zastanawiam się, czy nie za ciasno. Czy może to troszkę tu, to troszkę tu. Może jakoś to tak. Bo stąd to wygląda superancko. Z góry też by było. Może z tej perspektywy. Super, tak rostratowo. Tutaj też jest rura. O właśnie. Tutaj też jest rura, bo tu jest z górki. Tu się wypłaszcza i tu się zbiera deszczówka. Ona leci do rury i do studni. Więc tutaj przebiega rura, więc nie mogę bardziej się przesunąć w tamtą stronę, więc to musi być tak, jak jest teraz. Ewentualnie, o, ale właśnie, chyba nie. Nie, chyba nie. Muszę wrócić z powrotem. Dobra, jakoś to będzie. Będę kombinował, kminił. Zobaczcie. Ta ukrywana, chowana wygląda tak. Ta bez osłon zimowana w gruncie. Powiem wam szczerze, że ja nie widzę praktycznie żadnej różnicy. Nie osłaniałem, nie ogrzewałem, nie robiłem żadnych daszków. Zresztą te wichory to i tak by ten dach porwały. I zobaczcie, rostrata to jest piękny temat. Tutaj takiego umarlaka miałem darowanego i rekonwalescencję przeszedł. Widzę, że pozytywnie, bo całą tą czuprynkę ma nową. I mam dzięki temu trzy duże rostraty i jedną małą. No i dobra, koniec tego gadania. Idę po łopatę i czas to wkopać. Ta rostrata, kto oglądał i kto pamięta, to wie, że w zeszłym roku przywiozłem ją na wiosnę z Palm Garden. A tą rostratę, kto oglądał, kto wie, zimą do mnie przyszła paczuszka od Rafała Palmy z Lubska. Tak jest. I od Rafała też mam Wagnerka. Wagnerek wycisnął <laughs> listka, ale zaś drugi jeden listek się stracił. No niestety, tak to bywa. Nie wiem, jeszcze nie mam pomysłu, co z tym Wagnerem zrobić, ale coś zrobię. Karłatki to są z niemieckiego sklepu, zeszłoroczne.
A kordyliny z nasion. No i w sumie tyle. Jeżeli to, co przywiozłem. Co to jakiś wariat mi tu biega. Psik, paszą. <clears throat> Idę po łopatę. Dobra, kasterka jakaś. No ziemkę, którą będę wyciągał, już jest przygotowana. Kupiłem sobie nowetę, łopatę. No i kopię. Ale tu będzie fajnie. Będę sobie tak szedł tym chodniczkiem. O, tu z drzwi z domu będę sobie tak szedł. I tu będą po prawej, będą palmy. Po tej stronie będą juki. Tu chciałbym powiedzieć, że banany, ale banany to mi zasłonią tu światło na to wszystko. Więc jeszcze nie wiem, co z tymi bananami. Zresztą właśnie petycja. Powiedzcie mi, bo ja jestem przeciwnikiem tego, żeby tu banany zwozić i tu sadzić, ale chciałbym poznać wasze zdanie. Jak myślicie? Fajnie byłoby mieć tu banany? Wkopać tu banany, czy podziękować sobie tutaj za banany? Piszcie w komentarzu, rozważę każdą odpowiedź, dosłownie każdą. I dobrze byłoby jeszcze, żeby ktoś mi opisał najlepiej jakiś plan działania. Co do ogrodu, no to zobaczcie. Tu są palmy, tam są juki i ogród jest taki. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, no to napiszcie, bo warunek jest tylko cały czas jeden niezmienny. Nie mogę przekroczyć tutaj, bo człowiek ma dzieci, też dzieci muszą gdzieś też latać. Takie pół na pół. Dzieci, rośliny, rośliny jak dzieci, dzieci jak rośliny. Oto i oto dbam. <laughs> Jednakowo. Oto trochę gorzej, bo przemrażam. Patrzcie, jak ładnie. O, ale cisną. Dobra, jakby ktoś miał pomysł czy coś, to... A, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Patrzcie, jaka porażka. Usychają mi te liście. A wiecie czemu? To są liście, które były styczne. One były tak podwinięte. Zobaczcie w ogóle końcówki. Takie splaszczone. One były przyciśnięte do osłony. I po prostu to ciepło z farelki szło, wiadomo, tam dmuchało, szło do góry, bo cacy tu wszystko przeżyło elegancko. A to, co opierało się o osłonę, przemarzło. I tu będzie taka goła, pusta. Jak to wytnę. O, ten jest już ok, te są ok, ten jest ok, ten jest ok. Raz, dwa, trzy liście. Ten jest ok. Trzy liście do wycięcia. Dziwne, bo ten na dole jest ok, a ten jest nie ok. Te trzy liście są nie ok, tu będzie taka dziura. To chyba, że wygołocę tak dookoła i będzie równomiernie taka tylko czuprynka. Nie wiem, ale Widzicie. Nauczka. Musimy, jak ktoś użyczył sobie mojego patentu, pomysłu na dwie palmy w jednej osłonie, to tu, gdzie jest karłatka Vulcano, to najlepiej, fajne są te takie osłony zakaloryferowe, co taki styropian z taką jakby, z takim jakby folią. To dopiero dać najpierw taki styropian z folią z tej strony i dopiero agrowłókninę i zasunąć, żeby ten mróz, który tutaj będzie z tej strony, a mimo wszystko, że tu farelka będzie dmuchać, pamiętajcie, ciepło idzie do góry, nie na podłogę, to nie dopadnie tych liści, a te liście tutaj dopadło. Zobaczcie. Wszystkie te końcówki. O, tam już nie. A dlaczego? Bo tu już osłona tak szła. Zresztą widać tu jest dziura po tym i to wszystko opierało się tutaj. O, tam jest druga kotwa. Zobaczcie, jak jest. Przechodziło przez to, to było wszystko oparte i to wszystko, co było oparte, no to dostało po ryju i to dość zdrowo. Nazywajmy rzecz po imieniu. Hach. Zresztą na tym kanale to tylko po imieniu. Dobra, idę ryć w tej ziemi, bo słońce już zachodzi, a ja jeszcze nic nie zrobiłem, tylko gadam i gadam i gadam i gadam. Widzimy się zaraz. A szkoda tej Vulcano, czyli... Ale zobaczcie, kto jak nie ja pokażę wam takie rzeczy. Nie ukrywam porażek, pamiętajcie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. To nie jest wstyd. Kto o tym wiedział? Ja nie wiedziałem. Wy wiedzieliście? Jakbyście wiedzieli, to byście mi napisali w komentarzu, albo ktoś by się tam wychylił i by też pokazał taką na przykład akcję. Szkoda, bo zobaczcie z tej strony jaka piękna kula. No przepiękna kuleczka. O, z tej strony tak samo, zobaczcie. No, zieloniutka, fajna kuleczka. A z tej strony będzie łyse. Zaraz wytnę to, to i to. I tu będzie taka dziura. Mam nadzieję, że o tu wychodzi liść, tam wychodzi liść. Tu jakiś liścior wychodzi. Mam nadzieję, że tu coś zapełni. A jak nie, no to trudno, tak jak mówię. No, przecież człowiek nie wie wszystkiego. Juka z Lubska. O, przesuszyłem, zobaczcie, nie podlewałem, wszystko się sypie. Huha, hi, hi, ha, ha. Wykopałem dołek. Ja tu miałem taką czarną ziemkę, bo miałem ziemkę kupioną, wymieszaną, nowiutką, przepuszczalną, bardzo przepuszczalną, bo nawet czuję, że tu frędzle są, a nie ziemia. Szkoda, że nie mam piasku, bo bym wymieszał z piachem. No ale nie będę kombinował. Dobra, skopuję to. O rany.
<clears throat> Coś tam pokopałem. Zobaczcie. Tu jest ta malutka. Od Michała. To jest od Michała. Od widza. Kiedyś był odcinek z jego ogródka. Lubsko, Palm Garden. A to wielka tajemnica. Hihiha. No i ten. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, jakie petardy.